Urbex. Rozwijaj w sobie kulturę techniczną. Nie zdejmuj osłon podczas ruchu maszyn. Nieszczęśliwe zdarzenia zgłaszać kierownictwu. Języki są twarde i lepkie są palce. Można stracić głowę, można stracić resztę. Widzę, jak chcesz dojść gdzieś, gdzie nie wolno wejść, też chcę. Wiem, że tam trafisz na pewno, dlatego tu jestem. Nie zdejmuj osłon, bo czas wkoło tańczy. Wjazd na backstage. Teraz przyjdzie kilka ciężkich myśli. Potem wciśnij play. Prościej. Już się mówić nie chce niż wierszem. Prościej już nie trzeba. Prościej już się nie da. Ty to też już wiesz. Nieszczęśliwe zdarzenia niezwłocznie zgłaszać kierownictwu. Nie zdejmuj osłon. Nie zbliżać się do krawędzi. Rozwijaj w sobie kulturę techniczną. Nie jestem wrogiem. Myślała do niej z daleka, zdławiona dźwiękiem. Narzędzia źle utrzymane są częstą przyczyną wypadku. Szanuj miejsce, w którym rósł nasz sarni strach. Zasklepione wnętrze, cierpkie jak miłość, napierdala bas.
Ulotne chwile łapię jak kotka. W przednie łapy drapię. Jestem w trasie, testem w transie. Może mnie znajdziesz, ale nie zamkniesz. Jestem przejściem. Nieszczęśliwe zdarzenia zgłaszać podczas ruchu maszyn. Rozwijaj w sobie kulturę techniczną. Bardzo mała dłoń, a taka silna. Bardzo mała dłoń, a będzie siniak. Bardzo mało mówię, potem będę pisać. Napierdala bas, ale ciebie nie słyszę. Że chyba tak bywa, że życie jest proste, niezamierzone, trochę się boję nie zbliżać się do krawędzi. Jest misja. Zabiorę cię na spacer nad miastem. Ta fabryka się już nie zbudzi do pracy. Wiem, dlaczego mnie dzisiaj nie przedstawisz żonie, że jej nie powiem. Nie jestem twoim wrogiem. Jestem ogień, dym w głowie.